To jest jedno z moich ulubionych miejsc. Zakochałem się w nim od pierwszego wejrzenia. Zachwyca tak naprawdę roślinnością, kolorem, tymi wszystkim, wszystkimi kształtami, które tu znajdujemy. Możemy tu znaleźć dwie kawerny, czyli takie jaskinie wykute przez armię austriacko-pruską podczas pierwszej wojny światowej. Za chwilę tam wejdziemy, ale chciałbym, żebyście zwrócili uwagę właśnie na, ten, na tą taką symbiozę tutaj, yy, która się <clears throat> objawia, te wszystkie kolory, kształty. Yy, Uwielbiam tutaj przychodzić, yy, fotografować roślinność, skały. To miejsce akurat dla mnie jest szczególne. Mam nadzieję, że będzie to widać na kamerze, ten cały taki, tą taką baśniowość, jak spojrzycie po prostu do góry, jak to wszystko ze sobą tutaj żyje. Jakieś grzyby, mchy i, i przepiękne, przepiękne kolory i przepiękne miejsce, które naprawdę bardzo Wam polecam. Uroczysko Góra Pychowicka. A dla miłośników wrażeń można zajrzeć po prostu do, do kawerny, wejść w jej głąb. Też fantastyczne miejsce, czy pod sesję zdjęciową. No. Wchodzimy do środka.
Jeszcze czymś zielonym. Myślę, że tam na wyjściu możesz przejechać blisko ściany, bo tam jest trochę światła i jest porośnięta takim zielonym.
Druga kawerna znacznie mniejsza, ale mm, myślę, że taka bogatsza y, teksturowo. Zapraszam. Dobra. Wchodzimy. Wow. Jak w bajce.